Hej, mam jedno z moich marzeń, czyli swoje zwierzątko, którym jest ślimaczek. To było pudełko tymczasowe, które teraz będziemy zmieniać na terrarium. Jak widać, uzbierałam trochę rzeczy, a tutaj jest samo terrarium. Najpierw je nawilżamy. Jak widzicie, trochę tego nawilżam. Nie wiem, czy to wystarczająco, czy nie. Ale mi się wydaje, że tak. Teraz już mamy całe terrarium nawilżone. Dajemy normalnie wodę, już pierwsze krzaczki. A teraz to chwila ślimaczka. Znowu oczywiście tutaj jest coraz więcej rzeczy, już są patyczki. No i znowu jest ślimaczek, ale to tak chyba będzie ciągle. Piękny jest moim zdaniem. Uwielbiam ślimaczki. Bardzo je lubię, zawsze je lubiłam. Kiedyś miałam je 4. No, jest już tego dużo, chociaż jest to na tyle naświetlone, że źle to było widać. No dobra. A teraz efekt końcowy. Wyszło tak. I moim zdaniem jest ślicznie. Ślimaczek sobie teraz wesoło chodzi. A to jest pokrywka od tego terrarium. Mam jeszcze w domu ładniejsze terrarium. No ale